Czy są jakieśkolwiek plusy spożywania alkoholu dla tak naprawdę psychosomatyki osób? Jakby, czy on w ogóle do czegoś służy?
No, plusy są na pewno w postaci przede wszystkim rozluźnienia i no, regulacji emocji, rozluźnienia, otwartości. Y, Natomiast to są, y, tak jak powiedziałyśmy, no myślę tak, że gdyby nie było plusów, to ludzie by nie pili, no bo tak nie.
Tak, bo to jest główne pytanie, dlaczego ludzie piją, nie?
Tak, dlaczego ludzie piją, bo to jest trochę o tym takim wzmocnieniu, że tam, tam jest to wzmocnienie, e, dlatego po to sięgamy raz, drugi, trzeci.
Tak. To jak kończymy na tym, że nie mamy nikogo już znajomych, tylko zostajemy z przysłowiową butelką wódki, no to to staje się najlepszym przyjacielem, to to musi mieć duże wzmocnienie, nie?
Tak. Są ludzie, którzy, wiesz, nadużywają alkoholu, są alkoholikami. Oni są w stanie ci powiedzieć, dlaczego piją, bo e, wtedy się czują sobą, bo wtedy e, lubią siebie, bo czują się właśnie rozluźnieni. Tylko to wszystko, co my wymieniamy jako plusy, nawet nie wiem, czy to można nazwać plusy, tylko jako może jakieś takie czynniki korzyści e, picia, to są, one są po prostu krótkoterminowe i narkotyki też mają y, korzyści, samo okaleczenie też ma te krótkoterminowe korzyści.
Korzyści. Korzyści.
O to właśnie chodzi w tych rzeczach, które nas uzależniają, że te korzyści, one na początku są. Tylko trzeba sobie zrobić bilans zysków i strat. Trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie,